Tak właśnie wygląda mój nowy motocykl. To są jedyne rzeczy, jakie zostały mi po pitbike'u. Stara opona i opakowanie po dętce. Ale to jest mało ważne. Teraz czas na nowy motocykl. Cześć, ja jestem Mazak, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Jak sami już widzieliście po tytule, mam nowy motocykl. Jest to KTM SX85 rocznik 2013. Już bez zbędnego przedłużania lecimy do jego prezentacji. Teraz przedstawię Wam informacje, jakie udało mi się uzbierać o motocyklu. Jeżeli chodzi o historię tego motocykla, to z tego co wiem, jest on sprowadzony z Danii. Jak już wcześniej wspomniałem, jest to KTM SX85 rocznik 2013. Motocykl jest na dużych kołach 19-16. Motocykl od ziemi do kierownicy ma 110 cm, a do siedzenia 86 cm. W porównaniu do MRF-a KTM ma skrzynię pięciobiegową w takim oto układzie. Motocykl nie jest wiele cięższy od mojego poprzedniego, bo waży on 68 kg. Średnica cylindra to 47 mm, natomiast skok tłoka to 49 mm. Na samym początku zauważyłem, że ma on naprawdę mały skręt. Ale jest on regulowany za pomocą tych śrub. Fajną rzeczą w tym KTM jest to, że sprzęgło jest hydrauliczne, a nie na linkę, dzięki czemu naprawdę lekko chodzi. Pojemność zbiornika paliwa to 5 litrów. Skok przedniego zawieszenia to 115 mm, natomiast tylnego to 185 mm. Pewnie Was to nie zdziwi, ale chciałbym o tym wspomnieć, ma on chłodnicę, więc system chłodzenia jest za pomocą cieczy. Paliwo jest odkręcane i zakręcane za pomocą kranika. Kolejną rzeczą, jaka Was nie zdziwi, jest to, że jest on odpalany za pomocą kopniaka.
Na amortyzatorach przednich ma on również takie przyciski służące do ich odpowietrzania. Wysokość siodła to około 900 mm. Jako że jest to krosówka, nie posiada on nóżki, za to ma trójkąt. Kąt główki ramy to 24 stopnie. Rozstaw osi to 1290 mm. Średnica przedniej tarczy to 220 mm, natomiast tylnej to 200 mm. Na dużych kołach prześwit motocykla to 415 mm. Olej, który wlewamy do benzyny, to Ipone Samurai o zapachu truskawkowym. Do motocykla dostałem również taką ładną teczkę z KTM-a z instrukcją w środku. To tyle w dzisiejszym filmiku. Jeżeli Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale z dzwoneczkiem, aby nic nie przegapić.